Witam Was serdecznie w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Moi drodzy, tytuł dzisiejszego kazania jest Przebite ucho. Taki tytuł. A temat, który będę rozwijał, to uczniostwo jako służba miłości bez deficytów. Rozumiemy, czym są deficyty. To są jakieś braki. I często służymy sobie, Bogu, zaspokajając jakieś braki albo zasługując na coś. Ale uczniostwo prawdziwe, wypływające z miłości, nie ma, nie ma czegoś takiego. I o tym będziemy mówić. Dlatego chcę was zachęcić do wspólnego usługiwania Bogu, które i sobie oczywiście, nawzajem, bez poczucia tego, że jesteśmy ofiarami, że musimy coś zrobić dla Boga albo dla siebie nawzajem. Dlatego chcę wam pokazać, że służba Bogu i ludziom jest zaszczytem, do którego Bóg nas zaprosił. I ona wypływa z miłości i przykładu, który Bóg nam dał. Niewolnik służy, bo musi. W ogóle słowo służba niektórym ludziom źle się kojarzy. I nawet kiedy się mówi o służbie Bogu, jest problem. Bo mówią, nie można służyć Bogu. Bo jeżeli Bóg jest naszym Ojcem, to nasza relacja z Bogiem powinna być inna niż to, że my się czujemy sługami. I wiecie, skądś taka koncepcja wypływa? Może stąd, że jest głębokie pragnienie szukania tożsamości syna i córki Bożej. Bo wiecie, kiedy mamy głęboką tożsamość, że Bóg jest naszym Ojcem, to nasza relacja z Ojcem będzie zupełnie inna, niż jakbyśmy mieli świadomość tylko tego, że Bóg jest wielkim Bogiem stwarzającym wszechświat, oddalonym od nas, a my jesteśmy jedynie pyłem. I wiecie, kiedy ktoś ma taką świadomość i mówi mu się o służbie Bogu kontra Bóg Ojciec, to faktycznie może nastąpić jakieś zamieszanie. Ale ja chcę powiedzieć, że służba Bogu jest cudowna i powinniśmy służyć Bogu, ale powinniśmy wewnętrznie robić to dlatego, że chcemy, a nie musimy. Jeżeli musisz, a nie chcesz, paru rzeczy nie rozumiesz.
Może gonisz swoją tożsamość, którą masz w Bogu. Dlatego, kiedy mamy świadomość, że Bóg jest Ojcem i nas kocha, wtedy chcemy Mu służyć, a nie musimy, tak? Więc, moi drodzy, kiedy jesteśmy niewolnikami, którzy są niewolnikami dlatego, że nie chcieli być niewolnikami, to służą, bo muszą. Ale ktoś, kto jest zniewolony przez miłość Bożą, służy Bogu, bo chce. I to jest piękne. I w tym momencie słowo służba zupełnie nabiera zupełnie innego wymiaru. Służymy z radością, z chęcią i słowo służba nie ma minusowego naładowania. Natomiast uczeń, moi drodzy, uczeń Jezusa Chrystusa podąża za źródłem swojej miłości i służy, bo chce i marzy o tym. A kto jest źródłem naszej miłości? Jezus. To jest sedno uczniostwa. To właśnie to. Chcemy, pragniemy Mu służyć, marzymy o tym, bo Go kochamy, bo podążamy za źródłem naszej miłości, którą jest Jezus Chrystus. I wiecie co? I, i to nie chodzi o jakieś słowa, o to, aby to gdzieś tam sobie powiedzieć, poukładać, zapisać, o co chodzi w uczniostwie. Tu chodzi o to, żebyśmy to przeżyli, chwycili i weszli w to. Halleluja. Moi drodzy, Bóg jest jeden w trzech osobach. Tak? Jestem w dobrym miejscu? Bóg jest trójjedyny. Żeby przypomnieć, Ojciec, Syn i Duch Święty. Trzy osoby. Dlaczego to jest takie ważne, żebyśmy to zrozumieli? Dlatego, że świadomość tego, że Bóg jest jeden w trzech osobach, mówi o tym, że Bóg jest miłością w akcji bez deficytu. O co chodzi? Co on gada? No prosta sprawa, posłuchajcie. Jeżeli Bóg był jeden i, i był tylko jedną osobą, szukałby kogoś, komu musiałby dać miłość, więc miałby deficyt. Więc stworzenie ludzkości byłoby po to, żeby zaspokoić swój deficyt okazywania miłości. Amen? Ale kiedy Bóg jest jeden i są trzy osoby i te trzy osoby okazują sobie stale miłość, to Bóg nie musi tworzyć świata, żeby okazywać miłość. Nie musi z deficytu stworzyć nas. Jesteście ze mną?
Tak.
Czy zwróćcie uwagę, kiedy Bóg wymienia się miłością z sobą, osoby Boże, tak? Jeden Bóg i osoby trzy wymieniają się miłością. To ta miłość istnieje bez potrzeby stworzenia świata. Więc jeżeli Bóg tworzy świat i tworzy ludzkość, to nie dlatego, że ma deficyt.
Ale może dlatego, że pragnie podzielić się tą miłością. Pragnie zaprosić nas do tej miłości. Widzicie, zupełnie inny obraz się tworzy. Dlatego Bóg jest miłością wewnątrz siebie, pełną akcji. To jest piękne. Kiedy spojrzymy się na krzyż, na którym umiera nasz Pan Jezus Chrystus, to widzimy objawienie miłości w praktyce. Wiecie, Bóg przychodzi, staje się człowiekiem, ogranicza się po to, żeby wejść w historię ludzkości. Choć nie musi. Choć jak wiemy wcześniej, nie musiał jej tworzyć, bo nie miał deficytów, nie miał braków. Ale jest ludzkość. Bóg ogranicza się jeszcze bardziej, wchodzi w historię. Przychodzi Jezus, staje się człowiekiem i umiera na krzyżu i oddaje swoje życie za nas. A później zmartwychwstaje, pokonuje śmierć, po to, aby nas zaprosić do miłości. I kiedy widzimy w krzyżu miłość Bożą, wtedy chce nam się odpowiadać na tą miłość. Pan Jezus w Ewangelii Jana piętnaście trzynaście powiedział: większej miłości nikt nie ma nad tę, jak gdy kto życie swoje kładzie za przyjaciół swoich. Tak? Inaczej mówiąc, zwróćcie uwagę, położenie życia za przyjaciół jest wyrazem największej miłości. Inaczej mówiąc, można powiedzieć, że miłość ofiarowuje się, czyli służy. Ale mimo to, że miłość staje się ofiarą, nie ma poczucia ofiary. Widzicie tę różnicę? Poczucie ofiary by było wtedy, kiedy byłby deficyt. Ale tu nie ma żadnego deficytu. Nie ma mowy o żadnym deficycie. To jest ruch miłości, która w swojej naturze służy, a największy przejaw służby to oddanie swojego życia. Bo w prawdziwej miłości nie ma deficytu, moi drodzy. Natomiast krzyż jest zaproszeniem i włączeniem nas do tej miłości. To jest włączenie nas do miłości, do służby miłości. To zaszczyt dla nas, kochani. To zaszczyt, że możemy zobaczyć w krzyżu miłość, która służy i zarazem zaproszenie do tego, abyśmy byli miłością, która służy.
piętnaście czternaście Pan Jezus mówi w tej samej Ewangelii takie słowa. Jesteście przyjaciółmi moimi, jeśli czynić będziecie, co wam przykazuję. A co nam przykazuje? Do czego zachęca nas Pan Jezus? W dwunastym wersecie tego samego rozdziału mówi tak. Takie jest przykazanie moje, abyście się wzajemnie miłowali, jak ja was umiłowałem. Ho. Więc widzicie, to jest zaproszenie, a zarazem pokazanie, w jaki sposób wygląda miłość. Miłość to jest usługiwanie sobie. I kiedy usługujesz sobie wzajemnie, w małżeństwie, w kościele i czujesz się ofiarą, to najprawdopodobniej nie kochasz, jak powinieneś kochać, bo działasz z deficytu. Ale prawdziwa miłość, do której cię Bóg zaprasza przez krzyż Chrystusa, ona zachęca cię do wejścia w tą relację miłości, która objawia się w służbie miłości bez poczucia ofiary. Takie jest przykazanie moje, abyście się wzajemnie miłowali, jak ja was umiłowałem. A jak Jezus nas umiłował. Oddał swoje życie za nas. I służył nam. Amen? Wiecie, jak wygląda praktyka wspólnoty? Wszyscy znamy trzynasty rozdział pierwszego listu do Koryntian, tak? Mam nadzieję, że w tym kościele wszyscy wiedzą, co tam jest napisane. Trzynasty rozdział pierwszego listu do Koryntian. No co tam jest napisane?
Miłość.
Tak, o miłości, tak? I moi drodzy, zwróćcie uwagę, że ten, ta miłość, która w tym trzynastym rozdziale jest opisana, jest po dwunastym rozdziale, a przed czternastym rozdziałem. To jest wyższa matematyka w tej chwili, rozumiecie? Trzynastka stoi po dwunastce, tak? A przed czternastką. Udało się. I zwróćcie uwagę, dwunastka mówi o tym, że jesteśmy razem. Dwunastka mówi o tym, że jesteśmy inni, ale jesteśmy razem. I w jakiś sposób przekonuje nas do tego, żebyśmy nie gardzili to, że jesteśmy inni, ponieważ jesteśmy razem.
W tym samym duchu. I kiedy czytamy trzynasty rozdział listu do Koryntian, który mówi o miłości, który często sobie wyciągamy i opowiadamy o tej miłości, jak najbardziej to jest okej, to jakbyśmy zobaczyli, że to jest w kontekście Kościoła i wspólnoty powiedziane, to kiedy czytamy czternasty rozdział, to czternasty rozdział już można powiedzieć jest na wydechu. Bo trzynasty rozdział nadał nam kontekst. Miłość. I kiedy jest miłość, to możemy wejść w czternasty rozdział i powiedzieć, że będę usługiwał drugiemu człowiekowi. Bo zwróćcie uwagę, od czego apostoł Paweł zaczyna w czternastym rozdziale. Mówi, że proroctwo jest większe od mówienia językami. Dlaczego? Dlatego, że proroctwo usługuje drugiemu człowiekowi. Zobaczcie, wypływa to, albo jest, kręci się wokół osi, która się nazywa miłość. Tylko jesteśmy w stanie zrezygnować ze swego ja mi moje, kiedy kochamy i wtedy jesteśmy w stanie usługiwać drugiemu człowiekowi. Łatwiej przychodzi nam, kochani, służyć, kiedy odkrywamy, że Ojciec też służy.
Mhm.
Łatwiej nam przychodzi służyć, kiedy odkrywamy, że Ojciec też służy, tak? Ojciec służy?
Tak.
Wiecie, kiedy czytamy, <laughs> kiedy czytamy list do Hebrajczyków, pierwszy rozdział, trzynasty werset, który jest kontynuacją tego, kim jest Syn Boży, kim jest nasz Pan, to, to jest napisane w trzynastym wersecie tak. A do którego z aniołów powiedział kiedy? Chodzi o Bóg, tak? Do którego z aniołów kiedy powiedział Bóg? Siądź po prawicy mojej, aż położę nieprzyjaciół twoich jako podnóżek stóp twoich. Zwróćcie uwagę, co mówi Bóg Ojciec do Syna. Usiądź sobie, a ja położę twoich nieprzyjaciół jako podnóżek stóp twoich. Inaczej mówiąc, usiądź sobie, ja ci usłużę. Zrobię porządek z twoimi nieprzyjaciółmi. Niesamowite! Myśleliście kiedyś o tym? Że Bóg Ojciec usługuje? No jest. Niektórzy myśleli. <laughs> Ja wiem o tym. To jest niesamowite. Ale jeżeli tak jest, to możemy powiedzieć, że syn robi to, co widzi u ojca. A syn robi to, co widzi u ojca? Oczywiście sam syn o tym powiedział. Słuchajcie, w Ewangelii Jana pięć dziewiętnaście syn mówi tak. Wtedy Jezus odezwał się i rzekł im: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam. Nie może syn sam od siebie nic czynić, tylko to, co widzi, że ojciec czyni. Co bowiem on czyni, to samo i syn czyni. U, wiemy, gdzie się Pan Jezus nauczył usługiwać. Niesamowite, co?
Mhm.
Dlatego możemy powiedzieć, że Jezus jest obrazem Ojca. Jezus nie jest Ojcem. Żeśmy nie pomylili tego. Są trzy osoby. Ojciec, Syn i Duch Święty. Ale Jezus jest obrazem Ojca. Dlatego Jezus może powiedzieć w Ewangelii Jana dwanaście czterdzieści pięć: kto mnie widzi, widzi tego, który mnie posłał. Niesamowite. Jak praktycznie wyglądało życie Pana Jezusa na ziemi? Wie ktoś może? Pan Jezus mówi o sobie w Ewangelii Marka dziesięć czterdzieści pięć takie słowa. Albowiem Syn Człowieczy nie przyszedł, aby mu służono, lecz aby służyć i oddać swoje życie na okup za wielu. Miłość służy. I to jest zaszczyt. Otwórzcie Ewangelię Jana, trzeci rozdział, werset, który wszyscy bardzo dobrze znamy. trzy szesnaście. Albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego dał, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Dwa razy tak. Pierwsze tak mówi tak, albowiem Bóg tak umiłował świat. Te tak, wiecie, co może oznaczać? Że Bóg tak mocno umiłował świat, że posłał Syna. Czyli te pierwsze tak mówi o tym, że Bóg kocha ten świat, dlatego posłał Syna. Czyli kładzie nacisk na moc miłości, tak? Ale drugie tak, jeżeli byśmy przeczytali, albowiem Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, mówi, może mówić, wiecie o czym? Albowiem Bóg w taki sposób umiłował świat. Zwróćcie uwagę, w taki sposób Bóg umiłował świat. A co to znaczy? To znaczy, że w taki sposób, jak Jezus oddał swoje życie za ten świat. Jak Jezus służył temu światu. Jak Jezus przyszedł, aby z miłości poświęcić się. Inaczej mówiąc, drugie tak mówi o sposobie. To także mówi o tym, w jaki sposób nasza miłość się ma objawiać.
Nie tylko tak mocno, ale także tak, w taki sposób. Bo Jezus mówi, że Jego przyjaciele wykonują Jego przykazania. Moi drodzy, pomyślcie i zdecydujcie, czy On jest na tyle dla was dobry. Czy On jest na tyle dla was dobry? Czy On jest na tyle dla was dobry, że chcecie przebić ucho dla Niego? Co On z tym uchem? Co On z tym uchem? No to, kochani, to teraz proszę otwórzcie. Otwórzcie piątą Mojżeszową. Piąta Mojżeszowa.
O niewolnikach.
Już wam mówię. Piętnasty rozdział od dwunastu do siedemnastu. Przeczytam.
Piętnasty?
Piętnasty rozdział piątej Mojżeszowej od dwunastu do siedemnastu. Posłuchajcie. Jeżeli zaprzeda ci się twój brat Hebrajczyk lub Hebrajka, to będzie ci służył sześć lat, a w siódmym roku wypuścisz go do siebie, od siebie wolnym, tak? A wypuszczając go od siebie wolnym, nie wypuścisz go bez niczego. Szczodrze go obdarujesz z twojego, z twojej trzody, tak? Z twojego gumna i z twojej tłoczni, tym, czym błogosławił cię Pan Bóg twój. Będziesz pamiętał, że byłeś niewolnikiem w ziemi egipskiej, że Pan Bóg twój wykupił cię, dlatego ja nakazuję ci to dzisiaj. Ale jeśli by rzekł do ciebie, uwaga, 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 jeżeli by rzekł do ciebie, nie odejdę od ciebie, gdyż umiłowałem ciebie i twój dom i dobrze mi było u ciebie, wtedy weźmiesz szydło i przekłujesz mu ucho o drzwi i będzie twoim niewolnikiem na zawsze. Również ze swoją niewolnicą postąpisz tak samo. Kochani, z miłości niewolnik może coś uczynić. Pomimo tego, że może odejść wolny, on może powiedzieć nie, gdyż umiłowałem cię tak, że chcę zostać z tobą. Jezus dał, zwróćcie uwagę, Jezus dał się przybić do krzyża z własnej woli, z miłości do nas, zapraszając nas do wspólnoty z Bogiem, do dzielenia się miłością, do zamieszkania w domu Ojca. Jezus dał się przybić do krzyża, aby otworzyć nam drzwi do Ojca, abyśmy już zawsze doświadczali Jego miłości. My natomiast, kochani, z miłości do Niego możemy podjąć decyzję i pozwolić, aby ta miłość tak nas pociągnęła mocno, że damy sobie przybić ucho dobrowolnie. Nie do drzwi, Lecz do bramy owczarni, którą jest Jezus. Jezus jest bramą owczarni. I służyć Mu z miłości. Nie dlatego, że musimy, ale dlatego, że chcemy.
Amen.
Halleluja. A przez to być domownikami w domu niebiańskiego Ojca już na zawsze, wraz z Nim, na zawsze. Już parę ostatnich zdań na podsumowanie. Stwórca Wszechświata, kochani, Bóg mógł pozostać w niebie i realizować siebie w miłości. Lecz On decyduje się stworzyć świat, choć nie musi. Tak? A później ogranicza się, bo decyduje się ograniczyć i wkroczyć w historię kiepskich wyborów każdego z nas. Wkracza w historię naszych głupich wyborów. Następnie pozwala i zaprasza człowieka, by włączył się do miłości, która objawia się w służbie dla niego i dla ludzi. I to jest uczniostwo, do którego zaprasza nas Jezus. Dlatego dobrze pojęta i praktyczna miłość chce służyć, choć nie musi. A po drugie, dobrze pojęta służba Jezusowi jest owocem miłości, a nie deficytów. Amen.
Amen. Amen.
Kocham was.